Dobra, no to witam was w kolejnym filmie, w sumie w poprzednim filmie dotarliśmy już tutaj. To jest 10. film z tej serii, całej serii z FNAF. Wiem, dużo osób zrobiło to w mniej odcinków, ale najprawdopodobniej to jest ostatni odcinek już z tej serii. Portal. <gasps> Portal do endu, ja nie... Znaczy do netheru bardziej jak już, ale dobra. Za dużo grałem w Minecrafta i za dużo myślę, a za mało robię. Więc musimy sobie tutaj trochę przejść. Nie, tutaj dalej nie przejdziemy. Tutaj może być jakaś znajdźka. Nie, to raczej nie będzie żadnej znajdźki. Chociaż w sumie co słyszałem jakiś dźwięk, taki dźwięk. A, no właśnie. O ten dźwięk mi chodziło. Pluszek AR Glam Freddy. Słyszę cały czas Freddy'ego. Znaczy, cały czas. Drugi raz w sumie. Dzisiaj. Siema, robocik. Dobra. Nie mogę zdjąć maski. Więc albo jest ten zagłuszacz maski, czy co to tam. Albo coś dziwnego. O, prezencik. Znaczy, no, taki ala prezencik. Słychać dalej Freddy'ego. Jestem niby coraz bliżej niego. Przynajmniej mam takie wrażenie. To jest jakiś dziwny... Boże, przestraszyłem się. Labirynt. O. Mamy pierwsze. A, tu. Króliś, bo ja nie mogę zdjąć maski, wiesz, bo... Jakby chcę zrobić to jak najszybciej, ale nie mogę zdjąć jednak maski, więc... A, zarazem drugie. To... Trochę S jednak. Aha, bo ty tędy idziesz, spoko, jakby. Wiesz, ja jednak mogę się wrócić tamtędy, jak przyszedłem. Mi to nawet robi na rękę. Naprawdę. Mówię ci. Czemu nie mogę dalej zdjąć maski? Czy ja muszę to znaleźć od... Ech, muszę to znaleźć... A, nie mogę się ruszyć. Coś tu zaraz po mnie przyjdzie, pewnie dostanę jumpscare'a. Bo... Nie, mi nie pozwoli przejść jakby. Dobra, zrobię tego królika, jak ty chcesz. Nie wiem, czy ty chcesz, czy nie chcesz, ale ja to i tak zrobię. Mnie to nie obchodzi, co ty sam sobie myślisz. Ja po prostu to robię. Mnie to nie obchodzi. Mnie to naprawdę nie obchodzi, co ty myślisz sobie tam w tej głowie. Ja to sobie zrobiłem. Mamy to zrobione. Mamy kolejny portal. Aha, tu jest ten zagłuszacz. Kocham to. Dobra. No i mamy po zagłuszaczu i w sumie przeszedłem to, więc... Pff, proste to było. Ale tam. Prościuteńkie. <gasps> Freddy!
Freddy! Freddy?
Are you okay?
Freddy?
Please be functional.
Czemu on nagle wstał? Co jest? A, bo ja mam przed tym uciekać. <laughs> Ja, bo ja miałem przed nim uciekać. <laughs> Nieważne. Więc mamy Freddy'ego, let's go! Tylko szkoda, że chce nas zabić, bo nie ma głowy. I nie wie, że my to my, ale to tak dalej, no ten Freddy. Freddy jednak jest złym człowiekiem. Miałem o nim dobre zdanie, ale niestety zmieniłem je po tym, jak mnie zaatakował właśnie.
Freddy!
Freddy! Jesteś cały!
Freddy? Are you okay?
Proszę, bądź sprawny.
Be functional.
Patrz, on się odwróci i teraz musimy spieprzać! Spieprzaj! Spieprzaj przed nim! Spieprzaj! Gdzie mam uciekać? Mój sprint! Mój sprint! On jest coraz bliżej! A, nie tu! Tu! On jest coraz bliżej! Sprint! Sprint! A! Dobra. On nas chyba zostawił? Nie wiem, ale dalej się go boję.
There's the inhibitor!
Co jest? Przecież on nie ma głowy, przecież mnie nie znajdzie, nie jakby. Dobra, ja przed nim sobie uciekam. No jasne, co może pójść i tak? Znaczy... Vent. Nie no, przecież co tu może pójść i tak? Przecież to jest tak głośno, nie wiem, co tu się dzieje. Jeszcze ten typ mnie goni, nie. To masakra jakaś. A, super, on mnie zaraz zabije, prawda? A jednak nie? Okej, spoko, jakby. Tylko co tu się dzieje z muzyką? Kolejny vent. Kocham te wenty, naprawdę, no jakby. Halo, muzyka! Co się dzieje z tą muzyką? To jest tak głośno, że się nie da wytrzymać. Co się dzieje z tą muzyką? Czemu to jest takie głośne i czemu cały czas ona leci? Ona powinna być chyba tylko przy Freddym Fazbearze. No przecież nie da się nic słyszeć, ja nie słyszę tego, co ja mówię, no. Przecież. No super. O, nagle się skończyła ta muzyka, kocham to. Dobra. Wczytuję nam miejscówkę. Myślałem, że ją trochę powczytuję, ale no, jednak się myliłem. Trochę.
Słyszę prezencik. Tu jest prezencik. Dobra. Pudełko śniadaniowe AR Freddy. Okej, spoko. To są jakieś pozamykane drzwi zabarykadowane. Ja nie wiem, kto je zabarykadował w ogóle, ale dobra. Bo skoro to jest opuszczone, to animatroniki musiały to zrobić? Nie ma sensu. Co tu się dzieje? Czy ja właśnie będę musiał iść po dużej stercie śmieci? Czy mi się tylko zdaje? Ja nie wiem, co tu się naprawdę dzieje. Wiem o tym, że będę musiał to tylko montować. I że to będzie ostatni odcinek z serii pewnie. Ja nienawidzę robić serii, naprawdę. Jak mi się odechciewa wtedy montować.
Cassie, can you hear me?
Słyszysz mnie w końcu?
I finally have a clear signal.
Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
Where?
Dobra.
Roxy's the final node. You need to deactivate her.
But...
Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
Okej. Super. Będziemy musieli deaktywować Roxy. Jak dobrze rozumiem. Więc pozostał jeden węzeł. Ostatni węzeł, w którym jest Roxy. Dobrze rozumiem. Super wyścigówka kolejna. Będziemy musieli deaktywować Roxy. Coś słyszę, ale to jest chyba tutaj za ścianą. Tak, to jest tutaj za ścianą. A, muszę przejść obok. Okej, spoko. Więc dobra, mamy to. Pudełko śniadaniowe AR Bonnie. Czyli dobrze czy źle, nie wiem. Ale wydaje mi się, że tu nic więcej nie będzie. Dobra. Spoko. Dla mnie okej. Pełno żółtej farby. W zasadzie to pudełek z żółtą farbą. Coś tu się zapisuje, czyli coś tu będzie się działo na 100%. Więc muszę patrzeć się na prawo i lewo, żeby na pewno nic mi nie wyskoczyło. Tam jest pewnie Roxy. Zgaduję, że tam jest Roxy w sumie, bo czemu miałoby tam nie być Roxy przecież? Skoro ją słyszę nawet. Roxy przegnieciona samochodem? Czy mi się tylko zdaje?
Roxy.
Cassie.
Cassie. Welcome back, Cassie.
Witaj z powrotem.
You remember me?
Your special day. I remember. Your special day.
Pamiętam. Mój specjalny dzień.
Cassie? What are you doing?
Wow, ale to jest trudne.
So sorry.
Przepraszam cię.
I love carrot cake.
Kocham siostro marchewkowy.
Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry.
Tak bardzo przepraszam.
So sorry.
Okej. To było dziwne. Cassie wyłączyła Roxy. Jakimś dziwnym cudem Roxy była uwięziona pod tym czymś. Pod tym samochodzikiem. Dobrze rozumiem też. Bezpieczeństwo. Aha, fajne, aha, spoko. Tak, spoko, kocham. Jak dobrze rozumiem, gdzieś tutaj jest Gregory. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale jak dobrze rozumiem, gdzieś tutaj jest Gregory. Jeżeli go znajdziemy, to będzie koniec tego odcinka i koniec tej serii. Ten odcinek będzie bardzo krótki, pewnie, zgaduję, bo w sumie to jest ostatnia miejscówka chyba. Czemu ona zaczyna płakać? Ty się boisz? Cassie, przecież ty dosłownie zabiłaś Roxy. Można tak powiedzieć. To jest wszystko dziwne. Jak to będzie dziś Gregory, to ja naprawdę się będę cieszyć. Nie może używać maski. O, aha. Aha! Okej, winda. Spoko. Okej, winda. Nie wiem, czy to dobrze. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w ogóle jechać windą. Ale spoko. Co się dzieje? Czemu? Co tu się dzieje? Czemu mam takie lagi? Co to kuźwa jest? Nie ma drugiego wejścia, nie ma, dobra. Winda jest niedziałająca. Ja się tu boję być. Czego ty płaczesz, Boże? No nie wiem, przestań płakać. Całą grę z tobą przechodziłem, przestań płakać, Boże, no. Całą grę ja się bardziej bałem niż ty, mam wrażenie.
Nie no, co może pójść nie tak? Przecież to jest wielka, spora dziura z korzeniami, w której nie wiadomo, co może się stać. Gra się zapisuje, ona płacze, jakby nie można użyć maski. Jakby spoko, jakby, nie, jakby okej. Co może pójść nie tak? W końcu. Przecież wszystko tu wygląda legitnie. Nie wiem, jakim cudem dostał to się tu w ogóle w takie dziwne pomieszczenie. Z jakimiś dziwnymi zielonymi grzybami. Co tu się dzieje? Czemu tu są jakieś dziwne zielone grzyby? Cała ta placówka jest zresztą dziwna. Nie no, super, czerwona woda. Każdy by chciał się takiej napić chyba. Czerwona woda. Okej, spoko, jakby. Okej, no jakby każdy by chciał się takiej wody napić. Nie wchodź do tej wody!
Somek?
No.
Somek?
Co?
W tym cave'ie będzie sporo giftów.
No! No, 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 no. Come on!
Polecam ci ich szukać wszystkich.
Stupid flashlight!
Okej.
I otwierać wszystkie.
Tak.
Szkoda, że akurat powiedziałeś to, kiedy latarka mi zgasła, nie?
O to chodzi.
Mamy szukać giftów. No dobra. Czerwona woda raczej mnie nie będzie zabijać, więc... O, prezent. Fast token. No dobra. Super. Latarka nam zgasła. Akurat w takim miejscu, jakby... Dziwny zbieg okoliczności. Naprawdę. Okej, czyli w sumie jestem coraz bliżej Gregoriego. I to chyba dobrze lub źle, nie wiem. Ale domyślam się, że to chyba dobrze, nie? Jakby... Cała ta gra na tym polega, że musimy znaleźć Gregoriego, więc jakby spoko. Dla mnie nawet może i lepiej. Nie wiem, czy tam mogę iść, czy nie, bo tu jest tak ciemno, że nic nie widzę. Dużo giftów. Nie wiem, co to znaczy, że dużo giftów. Ale domyślam się, że dosyć sporo, takie 5. Mniej więcej. Na razie zebrałem 2. Więc nie wiem, czy to dobrze. A to już byłem przecież.
Nie, tu chyba więcej giftów nie ma. Przynajmniej się tak wydaje. O nie, to jest już spakowane już. Albo... Nie wiem. Dobra, idę dalej. Idziemy dalej zobaczyć, co tu się dzieje. Bez latarki oczywiście, bo przecież po co mi latarka w tej grze? Aha, to też chyba dało się przejść. Nie wiem, o, prezencik. Czyli po prostu w tej jaskini były dwa. To jest w kolejnym fast token. Takie trochę drzwi. Pow drzwi. Super, naprawdę super to powiedziałem. Słyszałem, nie wiem dlaczego, coś bardzo niepokojącego. Czemu wszędzie są fast tokeny? To jest w ogóle dziwne, ale dobra. To jest jakiś robocik?
I am a candy cadet. Now I will tell you a story about a mother and a little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
Nie. Mam kotę, który mieszka w lesie. Okej, spoko, jakby nikt nie pytał. Chyba. Chociaż w sumie ja pytałem, naciskając E. Ale no nieważne. Idziemy tutaj dalej. Idziemy sobie dalej na dół tej pięknej miejscowości, miejscówki. Oczywiście dalej bez latarki, bo po co nam latarka? Brzmi... Znaczy, wygląda to super. Nieprawdaż? Przecież co może pójść nie tak?
Why are there burners everywhere?
Dlaczego wszędzie są palniki? To wnętrze piekarnika.
It's like the inside of an oven.
No to w sumie wygląda jak piekarnik, co nie? Taki dla... Nie powiem kogo. Ale to wygląda jak piekarnik, faktycznie, macie rację. Znaczy, masz rację, Casey. Generalnie, no, wygląda tak jak piekarnik, taki dosyć dobry piekarnik, bo dobre piekarniki to są dobre piekarniki faktycznie jednak. No, też mi się tak wydaje. Teraz to pójdzie, to pójdzie, to pójdzie, to pójdzie i pyk. Mamy to. Mamy otwarte drzwi. Dziwnie się one otworzyły, ale okej. To jest kolejne zejście na dół. Ale to jest dziwne, my schodzimy do wnętrza ziemi, czy co? Jakby... Okej. To może mieć sens, że wchodzimy do wnętrza ziemi, jakby...
Dobra. To będzie Gregory? Dobrze rozumiem? To jest jakaś dziwna torba. Znaczy plecak. To jest jego plecak? Nie wiem. Ale to jest jakaś dziwna maszyna. To możemy w sumie od razu zrobić, bo myślę, że nic się nie stanie. Więc dobra. Robimy to na fulla i to tutaj. Tak mniej więcej starczy. Aha. Okej, czyli coś tutaj musimy chyba zrobić. Jednak. Użyj maszyny. Protokoły bezpieczeństwa trwa włączone, czy tak naprawdę chcesz... Co? Protokoły bezpieczeństwa wyłączono. A. Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak. Przełącz maskę? Jak nie chcę przełączyć maski?
Gregory! Gregory! You okay?
Przecież to nikogo nie ma! Chyba.
You saved me. You saved me.
Uratowałeś mnie. Uratowałeś mnie.
Gregory? I'm Gregory. You're not Gregory. What are you?
Jest to.
Cassie, get out of here! Run!
Co jest? Co to było?
Cassie, can you hear me?
Gregory? Is that really you? I mean, really you.
I've been trying to reach you all night. I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
You're a bit late. This thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Is there another option?
Okej.
You need to get out of there now.
How?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
Ciekawe. Ciekawe zakon... Czym ty kuźwa jesteś? Czym ty kuźwa jesteś?
Run! Go right!
Czym ty kuźwa jesteś?
It's right behind you!
Fajnie, że jest za mną.
Go right! Right! Hurry!
Pospiesz się! Śpieszy się, byś się wiedział!
Almost there!
Dobra, uciekamy tędy chyba. A. Co to kuźwa jest? Aha. Okej! Fajnie, nie mam latarki, nie wiem gdzie mam iść. A. Okej. Nie mogę iść.
Go right!
Dobra.
It's right behind you!
Nie wiem gdzie mam iść.
Keep going!
Nie wiem gdzie mam iść. No biegnij, no! Co to jest?
Almost there!
Aha, sprint, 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 sprint. Szybciej! Dzięki. <laughs> Beka z ciebie, gnoju. Tylko co to było?
Cassie, it's me. I think I need to explain a few things.
Jest trafić do...
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
Zapek.
That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Nexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory? No!
Co jest z tym nie tak? Przytrzymaj E. Nie, nie chcę wspominać.
Czemu miałbym pomijać? A, już wiem. Aha, czyli w sumie gra cała została stworzona po to, żeby uratować Gregoriego, którego nie uratowaliśmy. Nie wiadomo, co się stało z Casey, ale... O, co jest z tym nie tak? Jakby nie wiadomo, co się stało z Casey, ale wiadomo, że gdzieś spadła. Gregory coś powiedział, że nie możemy... Tak, że będziemy niby uciekać i tak dalej. Coś tam, że... Czyli mam rozumieć, że Gregory chyba chciał zabić Casey, dlatego żeby ona nie miała tamtego typa takiego na ogonie, że tak powiem, że chce ją zabić, tylko sam ją zabił. A jeszcze chciałem powiedzieć, że w sumie dziwne jest to zakończenie.